Witam. Ten film będzie dla tych osób, co mają otwarte zbiorniki, tak jak ja. No i mają problem z znikającą wodą. Czyli tak zwany, że woda znika nie wiadomo gdzie. No słuchajcie, ostatnio trafiłem na taki bajer. To się nazywa automatyczna dolewka. To jest taki plastik i pod spodem są dwie rurki. Napełniamy sobie, dajemy sobie ten plastik gdzieś na rogu akwarium. Tak jak właśnie tutaj widać. No i po prostu dajemy sobie wodę, butelkę jakiejś wody. Ja akurat użyłem wody Cisowianki. Na zakrętce robimy małą dziurkę. Po prostu się powoli wlewa woda do baniaczka i tak trzyma w miarę fajny poziom. Wiem, niektórzy powiedzą, że można bardziej profesjonalne, ale jak ktoś ma ochotę, no oczywiście, no można bardziej ten, ale mi to osobiście nie przeszkadza. Mówię, dla tych, co by byli zainteresowani, to polecam Tempo albo Allegro, tak zwana automatyczna dolewka i fajny pakiet, bajer i to się sprawdza. U mnie się sprawdziło. W miarę fajnie się trzyma poziom wody. Tylko nie polecam napojów gazowanych typu Coca-Cola, Mirinda, Fanty czy inne. Po prostu wziąć sobie buteleczkę, zrobić na zakrętce małą dziurkę, no i będzie fajnie trzymać sobie poziom. Oczywiście można też to kupić w zestawach są gotowe do tego butelki, no tam różne rodzaje. A więc dla tych, co za parę groszy chcą tylko sobie kupić, to fajny bajer. Fajny bajer. Jeszcze będę musiał coś kombinował butelką, bo ktoś mi polecił, żeby spróbować wody niegazowanej Żywce, bo Żywce mają twardsze butelki. Jeszcze tego nie próbowałem, ale na pewno będę musiał spróbować. To więc to tyle, taki krótki update. Tak więc, czy polecam ten bajer? Oczywiście, że tak.
A to tak jak mówię, na Tempo lub na Allegro, tak zwana automatyczna dolewka. No i naprawdę nie będzie wam znikać woda z baniaków nie wiadomo gdzie. Fajnie trzyma poziom. Oczywiście, jeśli wam taka butelka na oku nie przeszkadza, tak? Albo włożyć trochę więcej pieniędzy i kupić coś lepszego, no też tak można. Ale mi to na razie sprawdza się, tak więc do usłyszenia, hej.